Czołem kamraci.
Czołem.
Witamy Was z Warszawy, z krakowskiego przedmieścia.
My tam witamy. My tam. Zapraszamy was do Warszawy.
Przybywajcie, będziemy jeszcze tutaj jutro i pojutrze, czyli trzydziesty pierwszy, pierwszy dzień czerwca.
Jeszcze, jeszcze trzy... Tak. A wiecie, tak. A wiecie po co? Wiecie po co? Po to, że oni nie chcą odpuścić, to my nie możemy popuścić. Bo jak popuścimy, to się zesramy. A nie ma takiej możliwości. Oni myślą, że jesteśmy ich własnością. Że oni wiedzą lepiej, co w naszym życiu ma być. Jakie? Jakie?
Ech.
No jakie? Najlepsze.
Im się wydaje, że oni wiedzą lepiej, czego chcemy, co potrzebujemy, a prawda jest taka, że
A, tak. Trak, traktują nas, traktują nas jak śmieci.
wycisz ten dół.
O, nie, nie ma na to zgody naszej. Dlatego tutaj ta instalacja, Marcin, pokaż, którą znacie, którą znacie, nie chcę się zdeaktualizować. Ale mamy też nowy element naszej inscenizacji.
Z drugiej strony, chodźmy.
Insta- Chodźmy, zobaczymy.
Z lewej strony mojej, chodź, bo z kamer telefon jest ciemny.
Dobra.
Mamy Wincentego Witosa.
Tak. A zobaczcie, co mamy na górze. Na górze
Unio W H O. Wypierdalać.
i tam jest taki dopisek małymi literami, przeczytam. Słowo zgodnie z prawem i według ekspertów językowych dopuszczalne w ramach protestu obywatelskiego wyrokiem Sądu Najwyższego.
Może by nie najwyżsi.
Nie ma, nie ma lepszego słowa dla Zielonego Ładu, dla Ursuli von der Leyen, dla Unii Europejskiej, dla W H O. Nie ma lepszego słowa.
Dla socjalistów korzeniami wywodzących się z klubu rzymskiego.
Tak. Nie ma lepszego słowa.
Dla sprzedawczyków, którzy sprzedają naród polski i polskie sprawy.
Nie ma lepszego słowa. Nie ma lepszego słowa. Jeszcze wiecie, co jest lepsze?
Śmierć wrogom ojczyzny. I śmierć, śmierć, śmierć.
I pałami, pałami.